Ekranizacja Parku Jurajskiego różni się dość znacznie od tego, co możemy przeczytać w powieści Michaela Crichtona. Wiele znaczących zmian dotyczy postaci, jakie pojawiły się w filmie. Jedną z takich osób, które ostatecznie nie pojawiły się w filmie, a miały spore znaczenie w książce, jest Ed Regis. Regis w korporacji InGen pełnił rolę dyrektora do spraw Public Relations. Był jednym z uczestników próbnej wycieczki do parku, w trakcie której doszło do katastrofalnych wydarzeń, a sam Regis już nigdy nie opuścił Isla Nublar. Kiedy doszło do awarii prądu, ze strachu przed tyranozaurem uciekł, zostawiając Tima i Lex w samochodzie. Wracając pieszo do głównego kompleksu, został zaatakowany przez młodego tyranozaura, który najpierw odgryzł mu nogę, a następnie pożarł jeszcze żyjącego Regisa. Postać Eda Regisa pierwotnie miała pojawić się w filmie Park Jurajski, jednak ostatecznie zrezygnowano z tego pomysłu, a większość akcji z udziałem Regisa w powieści została przeniesiona na filmowego Donalda Gennaro, którego spotkał podobny los, czyli śmierć w paszczy tyranozaura.